Ojciec Anselmo skontaktował się ze swoją siostrą Teresą, adwokatką. Poleci do Chile, żeby udowodnić niewinność Daniela. Zadziwiające, ilu ludzi wiedziało, że Andres to Daniel. Tylko nie ja, głupia i naiwna. Liczę, że mi uwierzycie, bo ja też chcę, by sprawiedliwość zwyciężyła. Znamy cię. Nie jesteś dobra i nigdy nie złamałabyś swoich zasad. Tak. Co się stanie, jeśli Dionisio i Alonso zdadzą sobie sprawę, że Andres jest Danielem, zanim zdąży wyzdrowieć i będzie mógł się bronić? Liczymy, że do tego nie dojdzie. Sprawiliśmy, że skupiają uwagę na kimś, kto udaje Daniela. Pogubiłam się. To był na zdjęciu w restauracji. Przecież nie Andrés Duarte. Nie. Duarte. Był jednym z więźniów, którzy uciekli razem z Danielem. Zginął, a Daniel złożył mu hołd, podszywając się pod niego. Hołd? Patetyczny. Więc kto to jest? Chcę wiedzieć. To mój brat. A pomaga nam. Też narażał życie dla Daniela. Pragnie sprawiedliwości, tak jak my wszyscy. Natalia zadzwoniła, żeby opowiedzieć, w jakim stanie jest znaleziona Nie żył? Żyje, tylko obcięli mu język. To okropne, ale zasłużył sobie na to, bo postępował podle. Chciałam panu podziękować, że pomógł pan policji schwytać mojego brata. Nareszcie moja córka będzie mogła spać spokojnie. Zostaw ją. Jest w szoku. Nie dziękuję. Pomaganie policji jest moim obowiązkiem, choć nic mi nie powiedziałeś. Nie muszę się hełpić tym, co robię. Szkoda, że Andres nie dowiedział się o tym, zanim uciekł ze szpitala. Uciekł? O świcie. Kamila wie o tym? Tak, odmówił z Cześć. Gotowa na wycieczkę? Będzie niezapomniana. Co się stało? Nie chcesz jechać? Sama zaproponowałaś. Chcę, ale. Znowu to samo? Pomyślałam, że jeśli będziemy ze sobą, to twoi rodzice potraktują mnie tak samo jak Luz Maria. Jeśli będziemy razem. Nie będą mną manipulować jak moim braciszkiem. Naprawdę? Nie bój się. Rodzice nic nie powiedzą. Brat pokazał, że nie ma sensu się sprzeciwiać. Mariano, Pablo i ja jesteśmy dorośli. Sami decydujemy o swoim życiu. Cieszę się, że tak mówisz. To dom, w którym mieliśmy mieszkać? Tak, kochanie. Nie skończyłem go. Kiedy mama umarła, zabrakło mi motywacji. Teraz ty wróciłaś i dokończę budowę. Opowiedz o mamie. Prawie jej nie pamiętam. Znam ją tylko ze zdjęć. Twoja mama była piękna, tak jak ty. Chciała, żebym zawiesił tu huśtawkę, żeby się huśtać z Tobą co wieczór. Zawiesisz ją? Oczywiście. W szkole była dziewczynka, której mama umarła. Teraz ma małego braciszka, bo Tata znów się ożeni. Chcesz, żebym się ożenił i miał dzieci? Tak.

Najpierw myślałam, że kogoś zabiła, ale. Dowiedziałam się, że obcięła język Leonciowi. Co ty mówisz? Słyszałam, jak rozmawiała z Dionysiem. Powiedział, że Twoja matka lubi zabijać i zadawać ból. Właśnie znaleziono Leoncia z obciętym językiem. Kim jest Twoja matka? Jak mogła to zrobić? Spokój się. Twoja matka jest morderczynią. Nie. Nie sądzę, żeby obcięła Leoncjowi język własnymi rękami. Też nie tylko dopilnowała, żeby to zrobiono. Dlaczego? Leoncjio za dużo wie. Zabił ojca Baldomera i chciał nas w to zrobić. Szantażował nas. Uwierz mi. Czy kiedyś cię okłamałem? Nie. Nie popieram tego, co robi matka. Dlatego czasem wolę stać z boku. Ty rób to samo. Boję się. Uspokój się. Dopóki jesteśmy razem, nic nam się nie stanie. Straciliśmy ją. Kamila nigdy nam nie wybaczy. Przynajmniej wiemy, że Daniel jest w dobrych rękach, bo go kocha i będzie chronić. Musimy działać. Zróbmy coś. Znaleźliście Daniela? Tak, opowiemy ci w domu. Zadzwoń do Dionisia i powiedz, że to ty zabrałeś Andresa ze szpitala. Dzień dobry, pani Monterde. Czy my mogę służyć? Wie pani, że odnaleźliśmy Laoncia Martineza? Cieszę się, że schwytaliście tego drania. Tak, ale został pokaleczony. Co się stało? Ktoś nie chciał, żeby mówił i obciął mu język. Naprawdę? Po co? Tego staramy się dowiedzieć. A najdziwniejsze jest to, że w tym samym czasie pani szofer Andrés Duarte uciekł ze szpitala i zapadł się pod ziemię. Myślicie, że miał z tym coś wspólnego? Miał powód. Leoncio usiłował go zabić. To nie on. Skąd ta pewność? Wie pani gdzie jest? Nie. Ale Andres był bardzo słaby. Nie mógłby walczyć z Leonciem. Jest pani pewna? To logiczne. Proszę zapytać lekarza. Był zmartwiony przedłużającym się osłabieniem Andresa. Dobrze, Rozmawiam z lekarzem. Ale zgodzi się pani, że zbieg okoliczności jest zastanawiający. Jeśli pani coś wie, proszę mi powiedzieć. Nie udało nam się potwierdzić jego tożsamości, a teraz zniknął. Dziwne, co? Jak się czegoś dowiem, natychmiast zadzwonię. Pozostaniemy w kontakcie. Nie mogą cię obwiniać, to nie byłeś ty. Co ty zabrałeś Andrasa ze szpitala? Tak, ale nikt nie może o tym wiedzieć. Wszyscy muszą myśleć, że uciekł sam. Dobrze. Wiesz co robisz, choć ja tego nie rozumiem. Już wiecie, że Andres jest moim szpiegiem. Nie ma więc sensu, żeby wrócił do Markaridy. Racja stracił nasze zaufanie. Ale ty i ja nie możemy się dłużej komunikować przez osoby trzecie. Liczę, że spotkanie jest aktualne. Oczywiście. Spotkamy się dziś wieczorem. Do zobaczenia. Biedna Kamilowa. Twój kochanek cię opuścił. Będzie ci bardzo smutno.